Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na tym kanale. I dzisiaj chciałabym porozmawiać o czymś, co sprawia ofiarom największy problem w relacjach bliskich, w relacjach intymnych z osobą narcystyczną, a mianowicie zniekształcenie rzeczywistości. To, co robi osoba narcystyczna, a to, z czym ofiary bardzo często zgłaszają się do mnie później mówiąc, ale to chyba ja jestem narcyzem, to ze mną coś jest nie tak, bo przecież tam była prawda, bo przecież ta osoba ma o rzeczywiste rzeczy, o rzeczywiste problemy do mnie pretensje. I tak jak ostatnio na konsultacji z przemiłym mężczyzną, który mógłby być, myślę, z dobrym skutkiem świetnym terapeutą, bo rzeczywiście znał wszystkie mechanizmy i znał dobrze, bardzo dobrze swoje emocje, to co się z nim dzieje, ale nie mógł zrozumieć, ponieważ to zaburzenie narcystyczne, to zawłaszczenie narcystyczne jest tak trudne do zrozumienia i tak niemożliwe, o co chodzi i dlaczego ja się wciąż czuję winny, mimo że nic złego nie zrobiłem, to wciąż czuję się bardzo, bardzo winny. To zniekształcenie rzeczywistości nie pozwala ofiarom radzić sobie potem z wyjściem tak solidnie i dobrze z tego związku, nie czując się winnym, nie mając poczucia obniżonej wartości, nie patrząc na swoje zachowania przez pryzmat ja tę osobę chyba też skrzywdziłem, ja chyba też zrobiłam coś bardzo złego. Moi drodzy, dzisiaj będę mówiła o tych mechanizmach, o tym zniekształceniu, które jest swoistego rodzaju gaslightingiem. Gaslighting nam się oczywiście kojarzy z tym, że to jest zmiana tego, co miało miejsce, bezczelnym, prostym tłumaczeniem, kłamstwem, że ja to widzę inaczej. Gaslighting, już wiemy z najnowszych badań, nie do końca jest takim prostym mechanizmem, w którym narcyz, narcyzka, manipulator mówi nieprawdę. Nie do końca tak jest. Żeby gaslighting miał rację bytu i żeby on zaistniał, musi opierać się na mapowaniu ofiary i musi być specjalnie przygotowany, żeby rzeczywiście ofiara przestała wierzyć w swoją samoświadomość, w swoją sprawczość i w to, że chyba coś tu ze mną jest nie tak. Właśnie o to chodzi w całym gaslightingu, żebyś straciła zaufanie do siebie, żeby ten odbiór rzeczywistości był taki, jaki ofiara nie widzi poprawnie, czyli to, żeby widzieć tą rzeczywistość i to, jak to się wszystko potoczyło, zgodnie z tym, co osoba narcystyczna, osoba zaburzona, toksyczna, manipulująca chce. Czyli cały gaslighting polega na tym, że ja uwierzę osobie przemocowej, że rzeczywiście to się wydarzyło. A żeby to miało miejsce, musimy spojrzeć na to, jak funkcjonuje nasz mózg i jakie mechanizmy tam się dzieją. Na przykład błąd predykcji. To jest taki błąd, o którym dzisiaj będę mówiła i to jest banalny błąd, wszędzie znany. Połączenie rzeczywistości, a połączenie oczekiwania, czyli najpierw czegoś oczekujemy, jeżeli to się nie sprawdzi <clears throat> i możemy mieć błąd pozytywny lub błąd negatywny, o tym za chwilę będę mówiła. Natomiast to jest rzecz najważniejsza. Nasz mózg kupuje tą rzeczywistość. I dlaczego ją kupuje? Mimo że moglibyśmy na swój temat, i tak jak w przypadku konsultacji z moim klientem, pan mógł bardzo prosto wyzwolić się z poczucia winy, z poczucia zniekształcenia tego, co się wydarzyło, a mimo wszystko tkwił i mimo wszystko winił siebie, że rzeczywiście jest niedobrym człowiekiem. Ja dzisiaj z tego chcę Państwa to odium bycia niedobrym człowiekiem i człowiekiem, który ma do siebie ogromny żal, postaram się zdjąć to odium i wyjaśnić na mechanizmach w naszej głowie, co się dzieje. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na film. Ale zacznijmy od początku. Czym jest błąd predykcji? To jest coś, co jest różnicą między tym, czego oczekiwaliśmy w naszej głowie, w naszych myślach. Pojawia się coś, co powoduje, że myślimy, że tak się wydarzy. Takiego wyniku zdarzenia, słów, sytuacji oczekujemy. Kiedy następuje rzeczywistość, dochodzi do różnicy między tym, czego oczekiwaliśmy, a tym, co dostaliśmy. I mogą oczywiście być skutki pozytywne, czyli kiedy to, czego oczekiwaliśmy, jest dużo mniejsze, dużo mniej dla nas korzystne, dużo ciekawsze, mniej ciekawsze, a dostaliśmy dużo więcej, baliśmy się, że nie zdamy egzamin, a go zdaliśmy, baliśmy się, że ktoś nas, nie wiem, źle potraktuje, a było bardzo sympatycznie. Wtedy mówimy o błędzie pozytywnym, czyli jest lepiej dla nas, ale też oczywiście mamy sytuację, kiedy czegoś oczekiwaliśmy, bo na przykład ktoś coś nam obiecał, ktoś wobec nas powiedział, że będzie tak postępował, a tak nie postępuje i rzeczywistość za każdym razem jest gorsza, czyli mówimy o błędzie negatywnym. I teraz oczywiście mamy taką sytuację, że takie duże, bardzo duże dysproporcje między tym, co oczekujemy, a tym, co dostajemy, są bardzo duże. Mówimy o całkowitym przekształceniu i tworzeniu naszych myśli, naszych nowych stanów pamięciowych. Kiedy te zmiany są na tyle małe i różnice są na tyle małe, mówimy tylko i wyłącznie o aktualizacji danych pamięciowych. Czyli w przyszłości, kiedy to się tak zmienia, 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 bardzo delikatnie aktualizuje, Możemy dojść do takiej sytuacji, że jeżeli byśmy spojrzeli pierwotnie na nasze oczekiwania, a powiedzmy po kilku latach na nasze oczekiwania, to okaże się, że one są bardzo, ale to bardzo zmienione, obniżone na przykład nasze standardy, obniżone nasze oczekiwania, bo ta aktualizacja kawałek po kawałku postępowała niezauważalnie. Czyli aktualizacja następowała naszych oczekiwań, ale my tego nie zauważyliśmy. I właśnie z tej formy najczęściej korzystają osoby zaburzone, osoby toksyczne. I często budzisz się z takiego letargu i myślisz sobie, ja kiedyś byłam wesoła, pogodna, byłem towarzyski, fajny, ćwiczyłem, jeździłem, robiłem różne rzeczy, a nagle jestem mrukiem. Nagle jestem osobą wycofaną, lękliwą, strachliwą. No właśnie, błąd predykcji tutaj nastąpił, czyli nasze oczekiwania pod wpływem zmian, pod wpływem negatywnych zmian i aktualizacji, drobnych, delikatnych aktualizacji, niestety nasze oczekiwania spadły, są coraz niższe, ale też spada nasza chęć do życia. Spada nasze oczekiwanie, bo kiedyś oczekiwałam miłego, fajnego, wesołego, pogodnego życia z tym partnerem, albo odwrotnie z tą partnerką, jeśli mówimy o mężczyźnie, i nagle okazuje się, że coraz mniej chcę, coraz mniej oczekuję, coraz mniejsze są moje wymagania co do jakości życia z tym partnerem. Przyjrzyjmy się proszę dokładnie takiemu mechanizmowi, który nazywamy zmianą rzeczywistości, czyli właśnie przy tym błędzie predykcji obserwujemy zmianę rzeczywistości. W jaki sposób i dlaczego osoba zaburzona, toksyczna może nam zmieniać tą rzeczywistość. I tak jak w przypadku mojego klienta, który pojawił się u mnie i był przekonany, że jest złą osobą, bardzo niepoprawną, ponieważ te zniekształcenia rzeczywistości mają charakter gaslightingu. Gaslighting jest, już wiemy z nowych badań i z całkiem nowych opracowań, że nie jest tylko i wyłącznie mówieniem nieprawdy przez osobę narcystyczną, zaprzeczanie rzeczywistości, ale jest częściowym zaczepieniem o coś realnego. Czyli w momencie, kiedy słyszysz półprawdę, czyli słyszysz zaczepione o kawałek twoje zdarzenie, a najlepiej oparte w faktach, ale późniejsza jego część jest całkowicie fałszywa i całkowicie przygotowana do tego, żeby zniekształcić twoją rzeczywistość i jest przychylna osobie narcystycznej. Najczęściej, ponieważ jesteśmy osobami, które chcą unikać konfliktów, bo większość ludzi chce unikać konfliktów, bałaganu, chaosu, tego, żeby w naszej głowie nie tworzyły się jakieś dziwne historie, My przyjmujemy to jako chęć, jako dobre słowo, jako dobrą monetę do tego, żeby nie kłócić się. Więc jeżeli widzisz, że kawałek tej historii jest zaczepiony o rzeczywistość, to druga jej część będąca błędna, myślisz sobie, i to próbuje zrobić twój mózg w tym właśnie błędzie, w tym oczekiwaniu, że a może nuż ja jednak źle to zauważyłem. Ja coś tutaj przekręciłem, a może jednak ten ktoś ma rację. Bo przeważnie rzeczy, które są mówione właśnie w tym zniekształceniu rzeczywistości, one brzmią niezmiernie wiarygodnie. One są oparte o taką pewność, o taką stuprocentową decyzyjność i taką przecież to jest kłamstwo, to jest, ktoś mówi tak, jakby tak się naprawdę wydarzyło. I twoja cała głowa mówi wtedy, chyba to ja się jednak pomyliłem. Ale przyjrzyjmy się całemu temu mechanizmowi. Pierwsza i najważniejsza rzecz, żeby mógł zaistnieć oczywiście wyzysk, tak to nazwijmy, osoby narcystycznej nad ofiarą i zniekształcenie jej rzeczywistości, jest mapowanie ofiary pod względem jej przydatności i poddatności na takie zniekształcenie. Patrzymy, jak bardzo osoba, którą chcemy zmanipulować, jest osobą, która przyjmuje czyjąś narrację. Jak bardzo nie lubi wchodzić w konflikty. Jak bardzo nie chce się konfrontować z różnicą zdań. To są podstawowe rzeczy, które powodują, że osoba narcystyczna wie, że możesz ustępować, że możesz nie chcieć wchodzić w konflikty. Więc jeden punkt zaliczony. Nie chcesz być osobą, która będzie się z tobą kłócić, będzie się z nim, z nią kłócić. Często jako taką niechęć do kłótni jest oczywiście taka informacja, że pochodzisz z rodzin, w których te kłótnie były standardowe i najzwyczajniej w świecie się ich boisz, traktujesz je jako coś złego. Więc dla zasady machasz ręką i mówisz, nie będę się kłócił, bo szkoda, bo to jest taka mała pierdołka. I to, co powiedziałam, te błędy predykcji, czyli te aktualizacje naszych oczekiwań, zawsze na małym błędzie, czyli na małej różnicy my machamy ręką i je automatycznie nasz mózg aktualizuje. Dlatego nie ma dużych dysproporcji, ale na początku są malutkie.
Drugi warunek i drugi punkt tego, jak zniekształcają osoby narcystyczne naszą rzeczywistość, jest oczywiście love bombing, czyli bombardowanie miłością, czyli taka idealizacja. Wtedy osoba narcystyczna robi sobie tak zwany kapitał wiarygodności, czyli my jej ufamy, kochamy, to jest osoba, która dla nas zrobi wszystko, która czuje jeden do jednego, jesteśmy prawie identyczni, jesteśmy jednością, jesteśmy wszystkim, co mogłoby się dla nas wydarzyć najlepszego na świecie. I ten kapitał wiarygodności bardzo dużo robi w późniejszym naszym działaniu, bo przecież jak ktoś, kto mnie tak mocno kochał, dla kogo byłem wszystkim, jak mógłby mnie oszukać, jak mógłby manipulować, jak mógłby doprowadzać do tego, że mnie oszukuje. Kolejnym punktem zniekształcenia naszej rzeczywistości jest zasiewanie narracji o tobie, czyli tego, jak za chwilę będziesz o sobie myśleć. I często to zasiewanie tej narracji, tego, jak będziesz myśleć, jest bardzo pozytywne, bo często opiera się ono o opiekę, czyli na przykład ty jesteś taka przewrażliwiona, ty czasami jak się zdenerwujesz, to nie panujesz nad sobą, ale to kochanie, nie przejmuj się, to jest całkiem normalne. To są informacje takie, jesteś zabiegana, często zapominasz. Kochanie, ja rozumiem, ty chcesz być wszędzie, ty chcesz wszystko zrobić, ale czasami zapominasz o drobnych rzeczach. Ty taka jesteś, masz z tym problem, ale nie przejmuj się, bo przecież dwoje ludzi jest po to, żebyśmy razem byli. Słyszysz komunikaty, które są takim uspokojeniem twoich ewentualnych błędów, czyli takich twoich ewentualnych problemów samej ze sobą. I myślisz sobie, ta osoba rzeczywiście chce najlepiej dla mnie, ona chce mnie wyręczyć, ona chce mi pomóc, ona widzi te moje błędy i Matko Boska, mimo tych błędów, ona mnie kocha. Ona jest ze mną, mimo że ja jestem taka roztargniona, taka chaotyczna, taka niespokojna, taka hałaśliwa i tak dalej, i tak dalej. Więc traktujemy to jako coś, co jest bardzo piękne, bardzo wspaniałe. Ale zaraz za tym zaczyna się punkt następny, czyli niestety już robota codzienna nad tym, żeby zacząć zniekształcać Twoją rzeczywistość. I tutaj zaczynasz już słyszeć takie teksty, ja sobie zapisałam, jak minimalizowanie Twoich zachowań, czyli na przykład to nic takiego, to się tylko tak wydarzyło i te już to nic takiego ma brzmienie zawodu, ma brzmienie Twojej pomyłki, ma brzmienie tego, że Ty sobie myślisz, o matko, zawiodłam, zawiodłem. Tej osobie jest przykro, ale ona jest smutna. Bardzo często jest też przesunięciem takiego akcentu i często mówimy wtedy, czepiasz się szczegółów, ty jesteś taka nadwrażliwa, ty jesteś taki nadwrażliwy, ciągle się o coś mnie czepiasz. Często słyszymy od tych osób takie rzeczy. I też oczywiście zmiana kontekstu, czyli przecież żartowałam, przecież nic takiego się nie wydarzyło. Ty wszystko bierzesz do siebie, jesteś przewrażliwiony. No i oczywiście sekwencja prawdy, czyli taka selektywne wybieranie prawdy. Mówimy o części prawdy, a zatem już zaczynamy zaczepiać nieprawdę, czyli zaczynamy wprowadzać błąd predykcji. To, co zaczynamy oczekiwać, to, co oczekiwaliśmy, dbałość, ofiarność, tak? Bo to wszystko przecież do tych standardów zostaliśmy przyzwyczajeni i nagle te standardy zaczynają się zmieniać. To jest bardzo często tak, że jak mężczyźni, z którymi rozmawiam, mówią, to była cudowna, wspaniała, otwarta, idealna kobieta i nagle zaczęły się robić problemy. I właśnie w tych błędach predykcji, czyli tego właśnie, że spadamy z dobrej, cudownej, wspaniałej istoty, nagle spadamy do <clears throat> pozycji, której o wszystko jest do nas pretensja, wszędzie jest źle i gdzie się zgubiliśmy. I oczywiście ta zmiana rzeczywistości, czyli to twoja wina, to ty jesteś złym człowiekiem, to ty się pomyliłeś, to ty mnie krzywdzisz, jest czymś, co bardzo szybko osoba narcystyczna nam sprzedaje przez zmianę i zniekształcenie naszej rzeczywistości. To, że narcyzi ukryci, narcyzki ukryte nie zmieniają naszej rzeczywistości, nie przekształcają jej natychmiast, czyli nie mamy tych błędów predykcji bardzo drastycznych. Robią to bardzo powoli, bardzo delikatnie. Tak jak powiedziałam, one tylko zmieniają taki akcent, delikatnie aktualizują w naszym mózgu. Powoduje to, że nie widzisz i nie rozumiesz i nie łapiesz momentu, w którym ta osoba cię przekręca na drugą stronę, kiedy zmienia tą rzeczywistość i niezauważalnie po jakimś czasie rzeczywiście zaczynasz siebie traktować jako błąd, jako ty ten winny, ta winna. Bardzo ważną takim przykładem, który chciałabym podać, to zaczepianie i na tym musicie zwrócić uwagę, bo często ten gaslighting, który jest na was stosowany, już nie wygląda tak, jak mówi o tym literatura, czyli takim właśnie mówieniem wprost, że tu się pomyliłeś totalnie i takim za przeproszeniem jechaniem po całości i takim chamskim, brutalnym mówieniem, że było inaczej. Nie, gaslighting, moi drodzy, ma już charakter mieszany i rzeczywiście wygląda tak, że jest tam mówiona półprawda. Czyli na przykład taka osoba zaczepia się o jakiś drobny szczegół. Powiedzmy, kiedyś się spóźniłaś, spóźniłeś się, tak ci się wydarzyło, przesunęło się spotkanie, zadzwoniłeś później, powiedziałeś, ja bardzo przepraszam, wiesz, spóźniło się spotkanie i tak dalej. Zawsze ten temat, zawsze to wydarzenie Będzie zaczepiane o dalsze wasze rozmowy. Zawsze on będzie, ten temat twojego spóźnienia będzie wracał w następnych waszych sprzeczkach, waszych różnicy zdań. Zawsze będzie, bo ty zawsze, ale zanim dojdzie do tego, bo ty zawsze się spóźniasz, będzie po kolei wtyczki. Czyli te wtyczki będą mniej więcej wyglądały. A pamiętasz, jak kiedyś się spóźniłeś, obiecałeś, a nie spełniłeś? I to będzie niby delikatne. Następnym razem będzie już trochę mocniejsze. Za chwilę jeszcze mocniejsze. Coraz, ale cały czas zaczepiające o coś, co się naprawdę wydarzyło. O coś, co miało miejsce. I moi drodzy, tutaj warto zauważyć, wychodząc z takich błędów i z takich zniekształceń rzeczywistości i zobaczeniem tego, taka swoista świadomość tego, że każdy z nas popełnia błędy. Każdy z nas może się spóźnić, każdy z nas może mieć problem z zadzwonieniem, każdemu może się wydarzyć zaspanie, każdemu niedyspozycja, albo komuś może się zdarzyć krzyk, bo mam gorszy dzień, czyli mogę opitolić mojego partnera, partnerkę, bo coś się wydarzyło, bo nikt z nas nie jest idealny. Dlatego, kochani, pamiętajcie proszę, że jeżeli ktoś cały czas siedzi na błędzie, na twojej pomyłce, na twojej niedoskonałości, na twoim jakimś dziwnym twoim zachowaniu i cały czas go miętoli, a nie próbuje znaleźć w tym rozwiązania, to ja zawsze właśnie zalecam takie zdanie. No i co z tym proponujesz zrobić? Czyli będziesz widział, widziała, czy ktoś próbuje rozwiązać z tobą konflikt, który w jego głowie się pojawił, czyli na przykład boję się, bo partner może się bać, że ty go ignorujesz, że ty go źle traktujesz, że nie liczysz się z nim, powiedzmy, bo się spóźniasz na przykład. I jeżeli jest chęć dojścia do kompromisu i tego, że okej, no to się zdarzyło, dobrze, ale to się zdarzyło tylko raz i ktoś próbuje słuchać twoich wyjaśnień i ktoś próbuje z tobą grać do jednej bramki i chce rozwiązania, a nie tylko udowadniania za każdym razem, że coś jest nie tak i że ty coś robisz nie tak, to możesz mieć prawdopodobieństwo, jeśli się tak dzieje, że cały czas ci próbuje udowodnić, że masz z osobą do czynienia, która rzeczywiście próbuje zniekształcić twoją rzeczywistość i wtedy pozostaje ci tylko i wyłącznie stać za sobą. Stać i obserwować tą sytuację i jak mantrę powtarzać, ale co proponujesz z tym zrobić? Bo to się wydarzyło i ja rzeczywiście się spóźniłem. Co proponujesz z tym zrobić? Szukaj i czekaj, aż ta osoba spróbuje zaproponować wspólne, dobre dla wszystkich rozwiązanie. I na przykład powie, kochanie, no ja bym po prostu boję się, że ty się ze mną nie liczysz, albo że ty się będziesz ciągle spóźniał. Ja się tego boję.
To jest pokazanie prawdziwej relacji, tego, że drugi człowiek liczy się z tobą, że też możesz mieć błędy. Bo moi drodzy, nie możemy oczekiwać od naszych partnerów, że będą idealni. Tak jak i my nie jesteśmy idealni, tak i oni nie będą idealni. Natomiast zawsze, zawsze wzorcem, który powoduje, że <clears throat> mogę mieć pewność, że ktoś ze mną nie gra, nie manipuluje i nie próbuje ze mną sztuczek manipulacyjnych, toksycznych, narcystycznych zachowań wobec mnie, jest to, że dojdziemy do kompromisu, że spróbujemy wspólnie znaleźć rozwiązanie. Albo ja zaproponuję jedno, drugie, trzecie rozwiązanie, które mój partner przyjmie, albo ta osoba będzie permanentnie mnie próbować inwigilować pod względem mam się tak zachowywać, jak on chce. Czyli cały czas jest coś nie tak. Moi drodzy, to bardzo prosty mechanizm zniekształcenia rzeczywistości. Wyjaśniłam Wam na początku, na jakiej podstawie Wasz mózg sobie przyswaja tą nową, całkiem nie naszą rzeczywistość, bo te aktualizacje, jakbyście zobaczyli, to one zachodzą na poziomie neuronalnym, czyli każdy błąd predykcji i każda aktualizacja i zmiana tego, jak twój mózg myśli i czego oczekuje i jakich rezultatów chce, za każdym razem, kiedy aktualizujemy o to, co nam wprowadza do mózgu osoba narcystyczna, staje się naszą tożsamością, staje się naszą rzeczywistością. I dlatego osoby, które wychodzą z narcystycznego zawłaszczenia, wychodzą z toksycznych relacji, często tą rzeczywistość i ten introjekt, o którym za chwilę nakręcę kolejny film, mają w głowie. Dlatego, że ich mózg, ich neuronalne przekaźniki, ich przekaz w mózgu jest taki, jaki osoba narcystyczna wprowadziła. Ona właśnie zniekształciła twoją rzeczywistość. Ona na błędzie predykcji zbudowała całkowicie nową rzeczywistość. Kochani, ja Was bardzo proszę, spróbujcie to u siebie zobaczyć. Zobaczcie, bo takim najprostszym mechanizmem, ja sobie właśnie też przygotowałam takim szybkim markerem diagnostycznym, <clears throat> czy podlegacie pod zmianę rzeczywistości, czy rzeczywiście to się wydarzyło, to przede wszystkim jest takie odtwarzanie w głowie cały czas tej historii. Czy ja miałem rację, czy ja się pomyliłem, jak to było, a co my dokładnie powiedzieliśmy, czyli wasz mózg traci orientację w terenie. Jeżeli tak się dzieje, to jest jeden rzecz.
Druga bardzo ważna rzecz to takie wrażenie, że musisz zbierać dowody na rzeczywistość, czyli na to, czy to miało miejsce, czy nie miało miejsca, na coś, co w Twojej głowie wydaje się oczywiste i czy ja ciągle muszę zbierać dowody. Kolejny marker. Spadek pewności siebie mimo braku twardych dowodów, czyli widzisz i wiesz i pamiętasz i masz nawet dowód, bo nagrałeś, bo masz SMS-a, bo ktoś ci to potwierdził, a mimo to nie masz pewności siebie. Mimo tego wpadasz w wątpliwości. I kolejna rzecz to jest, kiedy słyszysz od tej osoby, że coś się wydarzyło, tak się wydarzyło, nie tak się wydarzyło, a ty czujesz rosnące poczucie winy, czyli cały czas czujesz się winny. To wszystko to są takie markery diagnostyczne. Jeżeli je widzicie w danej sytuacji z daną osobą, to czas najwyższy się zacząć zastanawiać, czy nie jestem nie w tej rzeczywistości, w której powinnam być, powinienem być. I czas się na tym zastanawiać. I wtedy zalecam i proszę izolację przede wszystkim od takiej osoby i zastanowienie się, jak jest naprawdę. Jeżeli nie możesz sobie cały czas z tym poradzić, czas na terapię. Czas zobaczenie tego introjektu wewnętrznego, na który film zapraszam w następnym filmie, który za sekundę kręcę. Kochani, ślicznie Wam dziękuję. Zapraszam na nowy kurs o komunikacji. Bardzo ciekawy, bardzo fajny i oczywiście warsztatowy. Zapraszam na wewnętrzne dziecko, które już jest. I zapraszam Państwa wszystkich serdecznie do zakupu mojej nowej książki. Serdecznie dziękuję. Do miłego zobaczenia.